Witam wszystkich. Zobaczcie, jak ptaszki sobie w takim wietrze muszą radzić. <laughs> Na jeziorze bałwany. Widać z daleka jak białe, jak się przyjrzycie, to bardzo mocny wiatr. Pogoda piękniutka oczywiście. Zawsze jest piękniutka. <clears throat> Tylko pogoda zmienną jest. <laughs> Także witam. Zobaczcie, ile wody w tym roku. Tak powiem wam, pierwszy raz widzę, żeby tak porozlewało. Tam idzie rów melioracyjny. <clears throat> W jeziorze jest tyle wody, że po prostu nie ma gdzie to spływać. Jest taki wysoki poziom. Słyszycie, jaki wiatr? Podejrzewam, że taką pogodę macie wszędzie w całej Polsce. Albo w większości Polski. Jak patrzyłem <clears throat> niedawno, przeleciały żurawie, przeleciały gęsi. <laughs> To taki problem, miały się utrzymać. Cały klucz gęsi. Akurat tu przed oknem, ale nie zdążyłem nagrać. No niestety. Tak czasami jest. Ale nagram innym razem. Nic do stracenia. Dzisiaj chciałem jakby, <clears throat> ja wiem, jak to powiedzieć, przypomnieć wam najważniejszy aspekt świadomości. Tak to powiem. Fajnie mi w głowie tutaj się poukładało teraz. <clears throat> Znaczy energia mi się poukładała, nie słowa, nie jakieś te, tylko fajnie, aż ciarki miałem przez chwilę. Że jak jest strach, są obawy, to ja mówiłem wielokrotnie, jak jest strach, są obawy związane z czymkolwiek, czy to, nie wiem, że jestem chory nagle, tam nie wiem, coś, myślę, że to wszystko jest niedobre, że nie wiem, że stracę pracę, bo tam gdzieś strach przed, nie wiem, bo szef mnie nie lubi i jak przyjdą jakieś zwolnienia, bo jest widmo, groźba zwolnień w pracy, to my tkwimy cały czas <clears throat> w tym strachu. Znaczy powiem wam, ja nie tkwię, niezależnie od tego, czy na przykład najważniejsze to, wiecie co, ja tak mówię takimi zdawkami krótkimi, niedopowiedzianymi, bo rozumiecie, o co chodzi. Wy sobie sami dopowiecie. I nie dlatego, że się boję, bo tu nie ma co się bać, tylko po prostu taki mam jakby charakter wymowy. <clears throat> Nie ma co się bać. Jak macie stracić pracę, jak macie nie spłacić kredytu, to nie spłacicie po prostu. No mówię wam, tak jest, tak jest przeznaczenie. Jak ma się zadziać, jak nie masz pieniędzy i ma ci wpłynąć nagle jakaś gotówka, to wpłynie. Ja już to wiem po sobie. To jest coś pięknego, to możesz nie wiadomo jak się szarpać, jak walczyć, o tak jak teraz te potocznie powiem, te siły Matrixa, ciemności walczą, szarpią się, ale to są ostatnie podrygi. To są ostatnie podrygi, tylko że w tych ostatnich podrygach coś mogą nabroić jeszcze, chociaż myślę, że i tak będzie wszystko dobrze. Jeśli my się na coś nie zgadzamy, to tego nie będzie. Jeśli my się nie zgadzamy na, nie wiem, ten kryzys, tą drożyznę, <clears throat> wszyscy stwierdzimy, że jest dobrze, znaczy stwierdzimy. Wszyscy we własnym takim odczuciu, przekonaniu będziemy szczęśliwi, będziemy się miłować, będziemy życzyć. Wiecie co, najgorsze, znaczy nie najgorsze, jedno z takich, widzicie co się dzieje, jaki wiatr? Najgorsze z takich, jedno z najgorszych rzeczy, z których sobie nie zdajemy sprawę, ale tam na jeziorze to aż biało się robi. To jest życzyć <clears throat> komuś źle. A my sobie nawet nie zdajemy sprawy nieraz, w którym momencie my komuś życzymy źle. <laughs> Także nieraz pomyślmy, zanim coś pomyślimy o, no tak brzmi, ale tak niestety jest, o sąsiedzie, <clears throat> o kimś z rodziny, o jakimś tam szwagrze, o kimś tam. Weźmy go w duchu, pokochajmy ją, jego, ich, jaki on jest zarąbisty, jaki on jest fajny, jak on w przyszłości dla nas fajną energię przyniesie, jak przyjdzie do domu. Nie dlatego, że teraz jest zły i tego, ale zobaczcie, to wszystko będzie się realizowało. To jest wszystko piękne, to tak można wszystko przestawić na tą dobrą drogę, na tą piękną energię. Jeśli ktoś nam mówi, taki przykład, że zabraniamy hodowli, już Pepciu, już idziemy, bo tu piesek mi już się stresuje. <laughs> Widzi przez szybę tyle, tyle możliwości latania, a nie może polecieć, w sensie pobiec. <laughs> Jeśli nas... A już straciłem wątek, widzicie.
Także jest piękniutko. Pogubiłem się w tym wszystkim. <laughs> O, jak wrona fajnie walczy tu z wiatrem. <laughs> Przeleciała piękniutko. Energia dzisiaj niesamowita, pogoda niesamowita. Czarne siły, że tak powiem, zaczynają. <laughs> One już dawno dostają w kość, tylko to właśnie to, co teraz się szarpią, to są ich ostatnie podrygi. Oni już dawno wiedzą, że przegrali. Ale daje. Aż czuję, jak normalnie szyba chodzi, wibruje. Piękniutko, wiecie co? Z tą obserwacją teraz przyrody straciłem, że tak powiem, wątek. <laughs> Następnym razem. Pozdrawiam serdecznie. Kochajcie wszystkich, nie bójcie się. Jest pięknie, a będzie jeszcze piękniej.